Siemanko wszystkim, tu ponownie Kris, kolekcjoner. Dzisiaj zrobimy sobie taki oto unboxing takiej paczki. Paczka przyszła do mnie ze Szwecji. Co będzie w środku, to zaraz się przekonacie. Pewnie po opisie też już będziecie się domyślać albo już nawet wiedzieć, co to, co to jest. Paczkę pozwi- pozwoliłem sobie już otworzyć, żeby tutaj się nie męczyć zbytnio na kanale. Są to moje wspólne zakupy z Kruszynką, a w niej oto mamy, może wyciągnę, mamy oto takie mini puszki kolekcjonera. Ale to nie są takie zwykłe puszki, czyli polska edycja, a jest to edycja nordycka. Nordycka, ciężko, o, nic nie widzieliście. <clears throat> Mamy tutaj oj, puszeczki nordyckie, mini puszki. W tych puszkach są między innymi limitki, które, yy, które nie wyszły na polski rynek. Yy, w puszkach jest pięć limitek, a więc jest Robben i Lewandowski, którego można w Polsce dostać. I to są te puszki, których chcemy z Kruszyną unikać. Ale są również trzy inne bardzo fajne, wartościowe limitki, takie jak Boilesen, Pedersen i Marco Reus. Osiem puszeczek jest dla mnie, siedem puszek jest dla Kruszyny. Pozwolę sobie zrobić już dzisiaj unboxing jednej z moich puszek. Tutaj jest siedem, jak dobrze liczę, więc te siedem odłożymy na bok dla Kruszyny, a my tutaj mamy osiem i otworzymy sobie jedną z takich puszek. Takie puszki już otwierał <clears throat> na swoim kanale. Kruszyna już jedną otworzył. Doktor Radian też otwierał. Reakcja jego była naprawdę dosłowna, <laughs> że tak powiem. No mam nadzieję, że z Kruszyną te, te trzy wartościowe limitki z tych puszek wyjmiemy. Jestem optymistycznie nastawiony do tych puszek.
I zaraz pierwsza z nich się ukaże. Pierwsze moje takie nordyckie zakupy. No, Kruszyna, trzymamy kciuki. Hmm, czy trzymamy? O, co jest? Dobra, jest otwarta. I zaraz sobie ujrzymy pierwszą limitkę. Jest, jest, trafiliśmy, trafiliśmy to, co chcieliśmy. Pedersen. Piękny strzał. Oby tak było dalej. Norwegia, zawodnik Rosenborgu. Limitka jest idealna, mimo to, że jest w tych puszkach, to jest idealna. Piękny, piękny strzał. Już się bardzo cieszę. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć limitek nordyckich. Nigdy nie otwierałem nordyków na kanale, zawsze były to jakieś wymiany, ale trafiła się jakaś tam okazja i no niestety, moi drodzy, ale no trzeba było szukać zakupów w sklepach zagranicznych niż w polskich, co jest niefajne, bo ceny tych polskich są naprawdę bycze. I pierwsza saszetka. Pierwsza saszetka. Ciekawe, jak one są poukładane. Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że zrobimy tak. I mamy bazówki. Bazówki tutaj jest dosyć zmieniona numeracja. Nie wiem, czy jeszcze będę kompletować kompletny album, ale na pewno chcę zdobyć dwanaście nordyckich kart, czyli trzy Ibra Kadabry, trzy Rising Stary, trzy Scandinavian Star i trzy, co jeszcze tam jest? Co jeszcze tutaj jest? Double Trouble. Jedziemy. Kondogbia, Alaba, tam się coś świeci, Sirigu i tu mamy coś duńskiego, bazówka duńska, zawodnik Kopenhagi. Odłożymy na bok i <clears throat> mamy Attacking Trio. Barcelona. Fajna, fajny strzał, ale szukamy Nordyków, moi drodzy.
I Karim Benzema, bazóweczka Realu Madryt. Druga saszetka, ale jest się z czego cieszyć. Ta limitka to jest genialny strzał dla mnie. Teraz tylko jeszcze Boilesen i Reus i będę mega szczęśliwy. Mm. Lichtsteiner, Lopez, Patrick, Didier, Olympic i mamy tutaj kartę Goal Machine, Leoś, Messi, chyba z innym numerem niż w normalnej wersji i International Star Marco Reus. Może tak. Trzecia saszetka. Trzecia saszetka. I mamy piękne logo Barcelony. Jak wcześniej był Messi, to teraz mamy logo. Tutaj numery loga też są inne. Zenit, Lombards, Weidenfeller, Lemina, <coughs> Luciano i Poli. No nie wpadają te Nordyki. I co my tu mamy? Mamy tutaj One to Watch, Boca Juniors, Calleri, bazówka Zenit, autograf, sygnatura Verratti, Marco. Mamy również Kitariana, Nevesa i bazówka Kopenhagi. Ostatnia saszetka w dzisiejszym unboxingu. I co tam ciekawego nam przyniesie Dynamo. Dynamo dosyć ciężko wpadają. Buenaventura, A C Milan. O, bazóweczka Rosenborgu, nordycka. Martin, Gabi, Casio i Blind. A więc To jest największy plus tej puszeczki, czyli ta oto świetna limitka zawodnika Rosenborgu Pete, Pedersena. No i nordyckie karty to tylko trzy bazówki w tej puszce były, nic więcej. Goal Machine Messi, Attacking Trio, bardzo fajna karta, Barcelona, sygnatura Verrattiego. No i to wszystko. Dzięki za oglądanie, zapraszam na następne unboxingi puszeczek. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.